Cześć, Roken z tej strony, witam was bardzo serdecznie. <laughs> World of Warcraft, Shadowlands. Szczerze mówiąc, strasznie mnie rozochociło granie w ESO, jeżeli chodzi o MMO, więc w ku woli wstępu, bo jest to otwarcie nowej serii, zrobimy sobie od zera levelowanie na WoWie Retailu. Zobaczmy, co się zmieniło przez 8 lat, od kiedy przestałem grać. Fakt, że rok temu miałem krótki romans z Classiciem, ale jeżeli chodzi o Classic, niestety kompletnie brakuje czasu na tego typu granie. Natomiast retail jest o tyle fajniejszy, że no tu się gra łatwo i przyjemnie. Wręcz bezboleśnie, że mam być szczery. Bardzo dużą część kontentu można sobie zrobić w zasadzie nie posiadając gildii i w ogóle się specjalnie przejmując. Łatwo jest zrobić gear, łatwo jest zrobić levele. Zobaczymy. Wybrałem sobie Emerald Dream, to jest serwer europejski, na którym jest bardzo niska populacja, dlatego że głównie mój serwer docelowy, na którym zawsze grałem, czyli Draenor, niestety z różnych powodów utknął w jakiejś strasznej kolejce. Szkoda, jest tam dużo moich znajomych, natomiast zobaczymy. Być może z czasem, tam też mam postaci, zawsze mogę tam wrócić. Natomiast nie wiążę z tym dużych planów. Wykupiłem no, twardo miesiąc gry, czyli tak naprawdę do 24 grudnia, czyli do Wigilii. Zobaczymy, ile uda się nagrać. Jak widzicie, mamy heirloomy, czyli w zasadzie gear do levelowania, może nie najlepszy na świecie, bo dawno nie grałem, mam trochę zaniedbane. Ale wystarczy, myślę, żeby w miarę szybko przebić się przez content. Zaczynam od zera, bo chcę zobaczyć, co się pozmieniało. Poleweliłem sobie przez stare strefy. Taka trochę nostalgiczna podróż, stąd też nazwa serii, tak? Romantyczna podróż przez Azeroth. Czy sentymentalna, jeszcze nie wiem, zastanowię się, jak będę to wrzucał. To jest wstępniak tylko, bardzo krótki materiał, którego zadaniem jest tylko uświadomić was, co się będzie działo. ESO oczywiście nie odchodzi w niepamięć, natomiast w ESO generalnie w tym momencie jestem w trakcie farmienia gearu, to zajmie kupę czasu. Nakręcę jakiś na pewno materiał porządkowy informujący, co tam robię, pokażę, co się dzieje, natomiast przez dłuższy czas nie mam co tam nagrywać, bo muszę po prostu ciężko popracować. A potrzebowałem jakiejś odskoczni, jest koniec roku. Na ogół mam taki dziwny zwyczaj, czy taką dziwną naleciałość, że koniec roku to jest taka zawsze sentymentalna podróż dla mnie. Wracam albo do WoWa, albo do Star Wars The Old Republic lub do innych starych gier, które lubię. Tym razem padło na WoWa, myślę, że czy praktycznie jak rok temu, wtedy to był Classic, teraz mam retail. Nie wiem, że się zarzekałem, że nie będę już na retailu grał. Cóż, człowiek zmienny jest, natura ludzka też. Mam ochotę zobaczyć, co się dzieje. Shadowlandsy wyglądają bardzo fajnie, jest zmieniony system levelowania, podobno można przez tę strefę jakoś fajnie przejść. Zobaczymy. Jestem bardzo tego ciekaw. No i cóż, widzimy się za chwilę w pierwszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się seria spodoba. Do usłyszenia wkrótce, czyli za jakieś parę minut. Cześć.